Byli Państwo na meczu w siatkówkę Polska-Włochy. Jakie przeżycie?
Jakie przeżycia? No myślę, że wszyscy oglądali. No, prawdziwe sportowe przeżycie, bo była amplituda uniesień. Początek meczu pięć jeden, mecz do jednej bramki, aż tu nagle przebudzeni Włosi zaczynają naszych wyprowadzać z równowagi, popełniają błędy, psuje się gra. Na szczęście bardzo spokojny Anastasi, który no, z boku wszystko obserwował, nie reagował nerwowo na zawodników, pozwalał im psuć, pozwalał im grać, wierząc w to, że się poprawią. No i tak się stało pod koniec trzeciego seta, a w czwartym to już właściwie Włosi nie istnieli. No być na takim czymś, no to jest na igrzyskach, to jest aż marzenie, żeby taka była, tego scenariusza nie pisze, nie napisze się wcześniej. To zawodnicy go jednej, drugiej drużyny pisali na boisku i obserwować to na żywo, także reagując na to raz intensywnie, potem w ogóle cała publiczność, nie tylko my, ale cała po-, polska publiczność, która w większości zasiadała w hali, także lekko przysiadła, ale jak tylko zaczęło się poprawiać, no to atmosfera zrobiła się niesamowita, a zakończenie po prostu no, niesamowite, wspaniała zabawa i emocje, które no, wszystkim się udzieliły.